Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Poradnik dla początkujących w Awatarii. A w dzisiejszym, kochani, odcinku mamy dzisiaj sporo do zrobienia, mamy dzisiaj sporo do powiedzenia, dzisiaj do opowiadania oczywiście. W międzyczasie można zostawić tę subskrypcję na kanale, łapkę w górę, dzwoneczek i ten, a my zaczynamy, lecimy oczywiście. Witam serdecznie, a to ja. W dzisiejszym, kochani, poradniku opowiemy sobie troszeczkę o warsztacie, bo nie było troszeczkę temat o warsztatach. I co to są warsztaty, o co w tym chodzi? Jak już zapewne wiecie, kody macie tam już wszystko, tam już wam dałem wszystko, co tam najważniejsze, najważniejszego linka i z tego możecie sobie różne rzeczy z tego zdobyć, co możecie utworzyć. Ale zapytacie się, jak się robi questy, to ja już wam powiem po prostu prostym, pięknym zdaniem. Tu macie zacznij zatem w klubie tyle razy, znów coś takiego i wtedy dostajecie ten prawidłowy eksport. Jest to zadanie, które wam zaliczają, dostajecie za to tyle, a za tyle nie dostaniecie, co byście mogli dostać. Na przykład zrób naszyjnik z muszelki, zrób naszyjnik z pereł i to jest do, musicie zrobić to nawet na teraz. Nie musicie teraz to od razu, jak mówię, że teraz macie coś zrobić, ja daję na przykładzie, robicie naszyjnik. Teraz tak, tu dostajecie to, ok, macie to, no to robicie to tak, ok, robicie sobie po prostu tak i ok, dostajecie questa. Dajecie wykonanego questa zrobicie. To jest najlepsze, co możecie. Więc tak, no i o co w tym jeszcze chodzi? Jak macie warsztat, idziemy do warsztatu, macie te wszystkie i wchodzicie sobie w zakładkę, zakładkę, tak sobie otwórz, otwórz, biczek, idziemy do warsztatu, czyli mam otworzyć coś. Gdzie to było? Bo ja nie doczytałem. Zakład, otwórz, otwórz, czek, a, dobra, czy musimy coś fotograficznego stworzyć? Co mamy? Stworzyć fotograficzny.
Przemysłowe. Cześć, jeszcze raz. Jeszcze raz, bo ja tutaj wam powiem, że jestem źle dzisiaj. Czekaj, jeszcze raz. Otwórz. Powiem wam tak, czy to jest fotograficzne? Na pewno wątpię. Wątpię w to nawet. <laughs> Dobra, to inaczej. Że co możemy dalej to zrobić? Może zróbmy coś innego. Zatańcz w klubie tyle razy, co mówiłem. Zamów te 52B, czyli tego drinka. Zrób kanion. Ja wam za tyle zżynać się to bez sensu wam powiem. Ja to od razu wam powiem. Tak, i robicie tak, zrób, zatańcz w klubie tyle, co mówiłem. No i po prostu tyle razy, ile zatańczymy, tyle musimy zrobić, bo to jest też bardzo podstawowe. Nie, na koniec wszyscy zobaczycie, o co chodzi. Także to ja sobie to zrobię już poza odcinkiem. Drinek 2B już wam powiem, co to jest ten problem. No to jest to, ten najlepszy. Dajecie komuś, że dostajecie za to N. A u mnie to wygląda, cały czas się utrzymuje. <laughs> Jak to widać, jak to ja utrzymuję się, dobrze o to chodzi. Aktywność ponad tyle, no trochę nas mniej teraz jest, bo troszeczkę nas no, puścili towarzysze. Więc tak. No i co tu jeszcze mamy, że w szczególności, że jakbyście nawet postanowili coś takiego mieć, czy ogólnie teraz, to ja powiem tak, a co tu mamy? Jeszcze mamy zadania, tu mamy najlepszy z tych. No i co tu jeszcze mamy? No i tak sobie po prostu przechodzicie. A co mi chodzi z tym teparkiem? Jak macie znaleźć, to wiecie, o co chodzi. Znaleźć to możecie ze wszystkich znaleźć, to chce, kogo macie nawet na wierzchu. A jeśli coś takiego, to znaczy, że robicie, to są... Wiecie, jak to wam opowiadałem, ogród to są wzmianki. Czyli jak na przykład zmieniacie rolę, to zmienicie ogólnie wszystko, co tam potrzebne jest najlepiej teraz. Wiecie co? Teraz tak. Tu mamy sklep niepotrzebny, cały czas idziemy w te questy. Chyba o to chodzi. Może sobie po nazwę też, bo tutaj chyba... A, o jest. Robimy to. A to. Znaczy chyba to, bo ja tak widzę, że... No ta, aha, dobra jestem. Przepraszam, mój błąd. Myślałem, że to jest fotograf, a zamiast doczytać, to chyba też każdy źle czytał, o co w tym chodzi. No to fotograf to był. Tak, to ja cały czas się zastanawiam, co to jest. Zrób telewizor, otwórz węże.
Tak. I tu mam tak, otwórz ten telewizor, 20, w ogóle. Zróbmy ten telewizor. Już wydam troszeczkę na questy przy was. I jeszcze to dwa razy otwórz. A to będzie troszeczkę słabo. Słabo, słabo. Powiem wam, że nie, że. To będę po prostu dosyć normalnie zbiedny. Biedny, zbiedny, normalnie zbiedny. Ale do levela mamy bardzo mało. Nie mamy, no troszeczkę mamy, ale nie jest tak, że... A tak, zrób telewizor, otwórz. A to jest ta wieża muzyczna. Czyli musimy tyle razy. 3 razy aż. I powiedzmy, że to nie to, to się normalnie dzisiaj wezmę i zapłaki wezmę w tygodniu. O, na szczęście. Myślałem. Już rozumiem, ja powiem tak, ja też mówię, że dzisiaj myślałem, że wezmę się, ale nie wezmę się, więc dzisiaj wydajemy na questy. Właśnie to jest granie awatary, nie zawsze musicie wydawać na questy, ja wam mówię. Ja wam to pokazuję przykładowo, że nie zawsze coś możecie wydać na questy. Ja to bym się teraz bał tego, no ale to nie zryzykuję. No i teraz macie tyle. To coś prostszego będzie. I tu mam jeszcze zatańcz w klubie tyle. W linku musimy dać tyle i tyle w klubie i mamy już całe. Mamy prostą drogę po prostu. To jest prosta droga do wszystkiego. Można włożyć życzenie, to może będzie powtórzymy jeszcze jakieś linki. No to się zgubiłem w tym tego nie mówię. To wam mówię. Ale wam powiem, że fajnie daje nawet N. Nie, powiem wam ciekawe, ciekawe wam. I teraz tak, co tu mam? A, i to mam zamówić sobie. A, ja sobie mam zamówić. No dobra, spoko. A, ja sobie mam zamówić. No dobra, sam mam zamówić, no jasne, no problemu, to zamówię.
Ale daję przykładowo i pozdrawiam tutaj tego towarzysza, jak coś. Jak coś, to ja daję w prezencie. Jestem miły. <laughs> Jestem miły, jak coś. To też tam stan, czy nie. Jak no? Zamów 52, no. Aha. To nie jest, no 52. 50. Czekajcie. Jeszcze raz. Bo to ma być 52. Zamów w klubie, no 52, no mam do jasnej. No jestem. No 52, no zamówiam. Ale, ziomek, kurwa. Aha, czy ja nie mam zamówić. Aha, od Kentucky mam zamówić to, czy... Czy ja jestem jakiś... Nie, no teraz mi zaliczył, że... O to nie wiem. Spoko. Masakra. No, dziękuję. Dobra, ile teraz zatańczyć? Ile? 1000. Ja mam zatańczyć? 100 razy, 1000, nie wiem, 100, to 105 może jest. Wiecie, jak coś to nie jest lizanie, to nie jest lizanie skarpetek, tylko wiecie co to jest? Wspomaganie się. No dajcie, lizanie stópek to nie jest, znaczy nie myślcie się, że idzie nie stópki, to będzie. Ale tak, 1000. No i to nie chcę zaliczyć. Nie tak raz normalnie dobijać dzisiaj. Ja chcę nie dobić dzisiaj psychicznie teraz. Ja to się zbugowało, coś jest cudownie, no cudownie, jeszcze na odcinku normalnie. Jak tylko u mnie, tylko mnie na odcinku wszystko się może zbugować, tylko przy awatarii. I love it, awataris. Dobra, dajcie mi troszkę czasu z tym. Muszę odbugować awatarię. Zaraz jestem. Dobra, jestem już, kochani. Powróciłem. Mówiłem, że coś się zbugowało. Dobra, zrobimy sobie... A wiecie co? Zakończymy przy zmiankach. Troszeczkę zapowiadam przy okazji. Bo też mówiłem w tej serii, będziemy troszeczkę opowiadać troszeczkę o tym analizowaniu, dlaczego tak to jest bardzo ważne wychodzić z awatarii. Awatary lubię mieć takie małe, co nieco takie... Takiego, że no niby macie jest ok, ale niby nie jest takie jakby ok, ok, tylko jest ok, ok. Jak robicie takie warsztatowe rzeczy, to na przykład za Golda, ja wam gwarantuję wam, że możecie nawet być w takiej topce, tak jak ja teraz. Przy zadaniu naprawdę macie fajnie i jest super.
Więc tak. Jak ja znajduję czas, to nagrywam. Nie mam czasu, to nie nagrywam. Ja to mówię naprawdę wprost to wam fajnie i szczerze, bo ja czasami nie mam tego czasu, żeby wam nagrać odcinek i wrzucić wam go na Cito na przykład, wam powiem. Na Cito wam tego nie wrzucę. I to jest normalne. Ja wam mówię. I to mówię szczerze. <laughs> Więc nie zawsze coś mi się może udać, coś tam nagrać, na przykład jakiś odcinek, coś tam na kanale wrzucić, coś takiego. Dlatego rzucam materiałowo jakby jako... No, w sumie chyba każdy wie, o co chodzi po prostu, że wrzucam, bo wrzucam jakby premierowo, tak? Bo mi się wtedy lepiej nagrywa i wtedy mam spokojną głowę, że ja wam powiem tak, ja powiem tak, jedna rzecz, ja mam z kimś dyskutować i ja po prostu czasami, no rzadko o tym dyskutuję, ale wam powiem tyle. Jak człowiek dyskutuje, to dobrze, to też jest podstawa. Jak wchodzi za dużo słów, to też już jest też nie jest to przyjemne, więc też to fajnie dla kogoś naprawdę ma rację, więc to jest takie, wiecie, pół na pół. Między okej, a między nie okej. No więc tak. No szczególnie to tylko tyle mogę jeszcze wam powiedzieć. Zaskończymy odcinek. No i co? Jak to mówiąc, coraz lepiej człowiekowi coś... Powiem tak, nagrywki są super. Super fajnie. Ale powiem tak, że nie zawsze jak może mam takiego równoległego czasu, wam powiem, że jakoś czy damy radę, czy nie damy rady. Jak damy radę, to super. Jak nie damy rady, to trudno. Tak? To też jest podstawa. Więc nie też pamiętaj, kochani, o tym, więc... Wielki sobie dokończę za chwilkę. No a tak to zaraz będziemy kończyć, więc... Tak. Powiem, że mówię to dużo rzeczy, a mało co ja niczego.
Więc dobra. Ja sobie to już przekończę, a za chwilę zobaczycie gry. No dobra, kochani, tym akcentem, kochani, kończymy dzisiejszy, kochani, odcinek. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia do następnych odcinków. Trzymajcie się, mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Będzie podobać. Jak zobaczycie, to wam zobaczycie, kiedy będzie. A w międzyczasie, jak już na zakończenie, subskrypcja na kanale, łapka i sub, jeśli wam się podobał ten odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.